O, ho, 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 matko! Kochani, w dniu dzisiejszym premiera kart Scarlet and Violet. Dlatego z tej okazji otworzymy sobie Elite Trainer Boxy z Miraidonem, a także z Koraidonem. Zapraszam na odcinek. Także moi drodzy, zanim przejdziemy do otwarcia tych dwóch przepięknych Elite Trainer Boxów, chciałbym podziękować sponsorowi tego odcinka, jakim jest sklep Karczma Gier. Zachęcam Was do wbicia na ich stronę. Możecie tam znaleźć różnorodne zestawy, nie tylko z tych nowych Scarlet and Violet, także stare, czy też japońskie karty. Także link w opisie. Z kodem rabatowym DILTEK macie 5% rabatu na wybrane produkty. Także gorąco zachęcam, pierwszy link w opisie. Drugą sprawą, jaką chciałbym poruszyć, kochani, jak możecie zobaczyć, też będziecie mieli link w opisie. Pojawiła się stronka oryginalnekarty.pl. Projekt skupia się na zwalczaniu i zapobieganiu sprzedaży podróbek i zrzesza polskie sklepy. Można śmiało powiedzieć, że jeśli nie znajdziecie czegoś na sklepie Karczma Gier, to tam znajdziecie listę sklepów, które na 100% sprzedają oryginalne karty i mogą mieć to, czego nie znajdziecie na karczmie. Także gorąco zachęcam do wbicia na sklep Karczma Gier, a także przejrzenia sobie strony oryginalne karty, abyście uniknęli zakupu jakichś podróbek. Także o tych dwóch rzeczach chciałem wspomnieć. Teraz przejdźmy do otwarcia tych oto dwóch zestawów. Także kochani, dwa Elite Trainer Boxy otwieramy. Jak wiecie, ja jestem większym fanem Miraidona, więc Miraidona otworzymy sobie jako pierwszego tutaj tego naszego Elite Trainer Boxa. No i kto jest oczywiście fanem kart Pokémon, to wie, że mamy tutaj dość sporo zmian, jeśli chodzi o karty Scarlet i Violet, ale o tym będziemy mówić sobie pewnie w trakcie otwierania. Miraidon Elite Trainer Box Scarlet and Violet. Tutaj mamy ładne, takie jak są te boosterki nasze. Za chwileczkę zobaczycie, taki ładny obrazek w środku. No i moi drodzy, jeśli chodzi o karty, to tutaj te są takie najbardziej pożądane. Miriam, to widziałem, że ta japońska karta to naprawdę cena jest masakryczna. No ale zobaczymy, co trafimy. My patrzymy, co mamy tutaj w środeczku. Że na szybciutko tutaj bardzo ładne takie malucieńkie żetoniki. Mamy ładne, o, koszuleczki, powiem wam, piękne, piękne koszulki z Miraidonem. Kodzik, piękną kartę promo. No powiem wam, naprawdę bardzo, bardzo ładna karta. Karty energii, przekładki, o, powiem wam też bardzo, bardzo ładne. Tutaj takie, o, Kozak. Kostki. No, ta jedna fioletowa, przezroczysta i w środku też mamy takie złotawe kropeczki. 8, 9 boosterków. I jak widzicie tutaj na tym jest Terastallize Gyarados, nasze startery z regionu Paldea, Miraidon i Koraidon. Także to są 4 arty na tych boosterkach. Także moi drodzy, jak mogliście już zauważyć wcześniej, mała zmiana setupu tutaj pod otwieranie kart, także mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeśli no... Oj, tutaj coś się ciężej otwiera, ale no nie, łatwo poszło. Dajcie znać w komentarzach, czy teraz jest wszystko git co do poprzedniego odcinka. Także kochani, dobra, tak powinno być wszystko ok. Także kochani, zmiany, jakie tutaj są, nie musimy robić card tricka, ponieważ jedyną kartą z tyłu będzie energia. Także dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym przekładał tą jedną kartę energii do przodu, czy po prostu będziemy lecieć tak, jak to jest ułożone, no bo tak jak Wam mówię teraz, no wtedy przekładaliśmy 4 karty, teraz jeżeli chcemy zrobić card trick, to musimy przełożyć tylko jedną kartę, bo ta karta energii jest na końcu. Także nie przedłużając, lecimy, moi drodzy. Aha, no i właśnie, jeszcze tutaj dodatkowa zmiana jest taka, że nie mamy już żółtych rameczek. Mamy Pawmota Reverse, Drowzee Reverse i ostatnią kartą jest Gyarados EX w wersji tej Terastallize, tak? Masakra, masakra, ale kurczę, pierwszy drop normalnie w pierwszym boosterze. Ładny, bardzo, bardzo ładny. Jest jeszcze jedna jego forma, to będzie chyba full art albo art art, ale pierwszy traf Gyarados EX, bardzo, bardzo spoko. Także lecimy, drugi boosterek, no pierwszy, powiem Wam tutaj, no ładnie, ładnie, ładnie poszło. Także kodzik. No i dajcie znać, nie? Czy tą kartę energii będziemy przekładać, czy po prostu będziemy lecieć tak, jak to jest. Także tutaj, tak jak Wam mówiłem, ramki mamy teraz takie srebrne. Holo mają takie świecące, Energy Switch Reverse, Fidough i Arcanine EX. O, ho, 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 matko! Proszę Państwa, co tu się zadziało? <laughs> Kurczę. Gyarados EX i tutaj nasz, to jest chyba Alt Art, nie? EX Arcanine. Nie, no powiem Wam, kurczę, <laughs> dwa boostery i już coś takiego się wydarzyło. Nie no, masakra. Kurczę, aż strach patrzeć, co będzie w następnych boosterach. Zobaczymy, może być tak, że już to wykorzystaliśmy limit szczęścia na dwóch pierwszych boosterach.
Kozak, kozak. Normalnie powiem wam, jedne z ładniejszych kart. No może ten Gyarados może nie aż tak, ale ten Arcanine to naprawdę, powiem wam, kozacko wygląda. Także kodzik tutaj dla kogoś szybkiego. No i mówię, zrobimy ten pierwszy może booster z przekładaniem, znaczy w sensie pierwszy Elite Trainer Box z przekładaniem, a drugiego zrobimy bez przekładania. Dacie znać w komentarzach, który wam tutaj bardziej odpowiada. Drifblim Reverse, Sprigatito i ostatnia karta Gardevoir EX. Moi drodzy, 3 EX-y, 3 boostery, 3 EX-y. Także kozacko, kozacko. Jak na razie ten Elite Trainer Box, powiem wam, ładnie tutaj nam daje. Masakra. 3 EX-y. Także właśnie, to jest też ta dodatkowa zmiana, znaczy dodatkowa, też coś innego niż wcześniej, ponieważ mamy teraz 3 karty tak jakby. Wcześniej mieliśmy reversa jednego i holo albo coś dobrego, nie? Teraz możemy trafić, znaczy możemy trafić. Mamy w takim jednym boosterku dwa reversy i jedno holo. Także to też jest tutaj dodatkowa zmiana razem z tymi ramkami. Także no z tego, co czytałem, no tutaj jest to ta zmiana, żeby po prostu te karty były takie same jak w tych japońskich, nie? Mamy Pineco, Riolu, kurczę, to jest full art, nie full art, teraz <laughs> masakra, ale kurczę, Riolu, słodziaczek, moi drodzy, to są arty, kurczę, muszę sprawdzić. I moi drodzy, ostatnią kartą jest Koraidon Holo. Jak sprawdziłem Illustration Rare, jeśli chodzi o tego Riolu, powiem wam, to jak zobaczyłem tą kartę, mówię, nie no, Riolu, taki ładny słodziak. I kurczę, trafiliśmy. 4, proszę państwa, boostery i 4 ładne trafy. Także co? Następny boosterek. Zobaczymy, czy nasze szczęście będzie kontynuowane. Byłoby spoko. Także co? Przekładamy jedną energię i lecimy. Alomomola, Pawmo, Toedscool, Rotom, Lucario, Rock Chestplate, Cetitan, Swepa, Youngster i ostatnią kartą jest Professor Research Holo. Także mamy tutaj kodzik dla kogoś szybkiego, kartę, jedną energii przekładamy. Także tak jak Wam mówiłem, dajcie znać w komentarzach, czy przekładamy, czy nie przekładamy. To jest booster numer 6. Zangoose. O, Zangoose tutaj ładnie wygląda.
Vivillon, Cetitan i Arboliva. Także chyba <laughs> limit szczęścia wykorzystaliśmy. Także kodzik, energia do przodu. W drugim boosterze będziemy robić już bez przekładania i po prostu dacie znać, jak chcielibyście, żebym to robił, nie? Bo to jest ta tutaj właśnie zmiana. Silicobra, Maushold, Reverse i ostatnią kartą jest Revavroom. Do tego jeszcze, tak jak oglądałem innych youtuberów, oni mieli dostęp do tych kart wcześniej albo otwierali też inne takie dodatki, które były po prostu dodane wcześniej. Tak jak widzimy, tutaj mamy czarne te nasze kody, w sensie czarne ramki kodów na kody do Pokémon TCG, Greavard, Skwovet i Dondozo Holo. Także z tego co widziałem, raz niektóre paki mają czarne ramki, jeśli chodzi o kody do Pokémon TCG, a niektóre zestawy mają białe. I to praktycznie z tego co widziałem, to już tak po prostu było, że no te zestawy miały białe, te zestawy miały czarne. Także tutaj chyba nic one tak naprawdę nie znaczą. Mamy energię elektryczną, także kochani, może jakiś Miraidonik, złota karta. Kurczę, to by było coś. Croagunk, Gogoat i Miraidon. <laughs> Jest Miraidon, ale holo. Jak widzicie tutaj te ramki holo też się świecą, nie? Tu mamy srebrne przy normalnych kartach, a holo tu już też się świeci. Lecimy drugiego z Koraidonem. Koraidon dla mnie też jest spoko, ale no jeśli chodzi o wygląd, no to dla mnie bardziej mi się podoba Miraidon. No i jak wiecie, no ja też wybrałem wersję Violet, nie? A nie <laughs> Scarlet. No i jeśli chodzi o tego, też tutaj takie same ładne rzeczy. Boosterki to za momencik. Kostka. Tutaj jak widzicie kostka też. Tym razem jest tutaj czerwona. Ej, ale w ogóle tu jest mniej tych kostek niż było w tamtym zestawie. Patrzcie. Tu mamy 3, a tu mamy 6. Dziwne. Plus ta jedna duża. Chyba że wypadły. Ale nie, no nie ma ich. Przekładki takie same jak tamte, tylko że z Koraidonem. Nie no, ładnie to wygląda z tym złotym. Karty energii i mamy, moi drodzy, promkę tutaj z Koraidonem. Też bardzo, bardzo ładna. Kodzik, koszuleczki czerwone z Koraidonem. Też wyglądają bardzo, bardzo ładnie. 8, 9. Jest 9. Lecimy na szybciutko. Że Miraidon, powiem wam, Fajne, fajne dropy, naprawdę mi się podobały. Zobaczymy, co nam da Elite Trainer Box z Koraidonem. Także tutaj, tak jak mówiłem, nie przekładamy, energia będzie naszą ostatnią kartą. Także no jeżeli będziecie chcieli robić kart, w sensie trik kartami, to tutaj będziecie musieli po prostu jedną kartę przełożyć energii. Zangoose Reverse i mamy Klafa Holo, no i energia jest na końcu, tak jak Wam mówiłem. Także no jeżeli no będziecie sami otwierać karty, no to tutaj no taki jest trik, nie? Tutaj też mamy czarne ramki kodów. Mamy właśnie w niektórych zestawach są białe, w niektórych są czarne. Także ja jeszcze raz chciałbym podziękować sklepowi Karczma Gier za przesłanie mi tych kart i możliwość otwarcia ich dla Was. Sandile i Miraidon Holo, więc to już trafiliśmy. Aha, i <laughs> myślałem, że jest jeszcze jedna karta. To właśnie jest to, że jak nie przełożymy tej karty, to jeszcze jest ta basic energia, no ale no o tym zapomniałem. To wiecie, to jest pierwszy mój raz, jak otwieram karty Scarlet and Violet, więc no tutaj pomyłki mogą się zdarzyć, tak jak z tym właśnie, z tą nazwą tego naszego Riolu, nie? Czy to jak to Alt Art, czy jak to tam się nazywa, Magikarp, kurczę, ładny bardzo. Także lecimy. Także tak jak mówiłem, zapraszam na sklep Karczma Gier z kodem diltek macie 5% rabatu na wybrane produkty. I Meowscarada Holo. Także no, dobra, więcej nie będę o tym mówił. Dajcie znać w komentarzach, czy przekładamy, jeśli będę otwierał następne zestawy kart z Scarlet and Violet, czy przekładamy, czy po prostu lecimy tak jak jest, to tak jak Wam mówiłem, tylko jedna karta energii jest z tyłu. Varoom Clauncher. Tutaj no dodatkowo te zmiana tych ramek, Flamigo, Ralcik i Hawlucha Holo. Także tak jak przeglądałem te tutaj nasze karty, no jest ich bardzo, bardzo dużo w tym naszym nowym Scarlet and Violet, jeśli chodzi o te podstawowe i nawet, no może tych alt artów, full artów nie jest za dużo, chociaż no tak naprawdę nie wiem, nie porównywałem tego z naszym poprzednim dodatkiem Crown Zenith, Dondozo Holo. Ale wydaje mi się, że jest ich troszeczkę mniej niż było tam. Ale to mówię, to mi się tylko wydaje, także dajcie znać w komentarzach. No mówię, nie sprawdzałem tego tak dokładnie, czy tego jest więcej, czy nie, ale no pewnie jeszcze jakieś karty w jakichś kolejnych dodatkach może dojdą, jakieś secret rare'y itp. Itd. Właśnie, tu jeśli chodzi o nasze karty Pawniard i Professor Research. Mamy też takie gwiazdki, nie? Hyper Rare mają 3 gwiazdki, to tam są bodajże chyba te nasze złote karty.
Mamy tutaj powrót naszych Pokémonów EX. To właściwie powinienem <laughs> powiedzieć na początku, ale też jest po prostu koniec kart Rainbow. Nie ma już kart Rainbow, tych naszych kolorowych, tęczowych, tak jak mogliście zobaczyć ostatnio. Otwieraliśmy na live'ie karty, trafiliśmy dwie karty Rainbow Indeedee, karta holo. Także Koraidon nie oddaje. <laughs> Grubo zaczęliśmy na początku. No tutaj praktycznie nie trafiliśmy nic. Więc ten Koraidon, może to przez to, <laughs> wiecie, że powiedziałem, że go nie lubię. <laughs> W sensie bardziej wolę Miraidona, ale no jeszcze nie trafiliśmy żadnej karty z tego Elite Trainer Boxa, więc powinno być coś tutaj dobrego. Titan, Growlithe, Charcadet i Pawmot Holo. Koraidon naprawdę się na nas obraził i nie ma tutaj no nic takiego dobrego. No może ten ostatni booster nam coś tutaj da. Miejmy taką nadzieję. Kodzik i moi drodzy, ostatni. Chyba powiedziałem o wszystkim, nie? Chyba powiedziałem wam o wszystkich zmianach. Tutaj te ramki, więc no jeśli ktoś będzie tutaj no kupował karty Scarlet and Violet, no to takie mamy tutaj zmiany, nie? Cacturne Reverse, Skido, Cyclizar Holo. Także kochani, nic, nic w tym boksie nie było. <laughs> W tym Elite Trainer Boxie nic, zero. Żadnego nawet jednego, kurczę, arta, ani EX-a. Aż dziwne, nie? Koraidon nie dał nam nic. Także kochani, z mojej strony to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, dzwoneczek. Ja zachęcam Was do wbicia na sklep Karczma Gier. Możecie tam znaleźć wiele, wiele kart, także macie link w opisie. Z kodem DILTEK macie 5% rabatu. No i przypominam, akcja oryginalne karty, też macie link w opisie. Pamiętajcie, żeby nie kupować podróbek. Z mojej strony to by było na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Dajcie znać, czy Wam się ten odcinek i te karty Scarlet and Violet Wam się podobają. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!